Siemanko moi drodzy, dzisiaj chciałem Was serdecznie zaprosić do wzięcia udziału w konkursie, który organizuję. Zasady są banalnie proste. Wystarczy odpowiedzieć na cztery pytania konkursowe i przesłać je na ten mail. Po czym rozlosuję wszystkie prawidłowe odpowiedzi i wybiorę jednego uczestni- uczestnika, który otrzyma nagrodę główną. Pamiętajcie, żeby w mailu podać dane adresowe. Będą one potrzebne do wysyłki nagrody głównej. Konkurs jest z okazji dwóch tysięcy subskrybentów, które parę dni temu wybiły. Jest was już dwa tysiące, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Widzimy się za niedługo. Cześć! Pytania nie są trudne, chociaż to zależy, jaki macie poziom wiedzy, tak więc zaczynamy od pierwszego pytania. W którym roku Ferdynand Porsche zaprezentował pierwszy pojazd elektryczny wyposażony w dwa silniki na piastach przednich kół oraz gdzie miało to miejsce? Skąd pochodzi logo firmy Ferrari? Kiedy zostały spisane pierwsze pisemne wzmianki o samochodzie? Podaj rok oraz przez kogo zostały spisane. W którym roku oraz gdzie odbył się pierwszy wyścig samochodowy z serii Grand Prix?